Sobota, a jak sobota, to czas na Bundesligę. Dziś Bayern Monachium zmierzy się na swoim stadionie z Unionem Berlin. Zapraszam na magazyn Mia San Bayern. Podopieczni trenera Vincenta Kompany'ego mają za sobą udany występ w Pucharze Niemiec. Bayern wygrał z FSV Mainz na wyjeździe aż 4-0, z czego hat-trick zaliczył Jamal Musiala. Więcej o tym spotkaniu przed meczem mogliście usłyszeć na krótkim omówieniu, które pojawiło się na tym kanale. No niestety YouTube prawdopodobnie nie wysłał Wam powiadomienia i ukrył ten film, bo to miał być w ramach nowej odsłony Shorts, trwający do 3 minut, tak jak to YouTube wprowadził, ale zostało zapisane jako zwykły film, więc jest w takiej formie pionowej. Jeżeli ktoś chce obejrzeć, to bardzo zapraszam. Przy okazji jeszcze mogę zaanonsować wczorajszy film dotyczący legend sportu, które odeszły. Wśród nich jest m.in. Franz Beckenbauer, jedna z legend niemieckiej piłki i Bayern Monachium. To warto o tym pamiętać, warto wspominać zmarłych ludzi, nie tylko naszych bliskich, przyjaciół czy rodziny, ale też właśnie ze świata sportu. Tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia pozameczowe, a teraz przechodzę oczywiście do omówienia tego, co czeka nas dzisiaj o godzinie 15:30, bo o tej porze na Allianz Arenie rozpoczyna się mecz pomiędzy Bayernem a Unionem Berlin. No i Monachijczycy przystępują do tego spotkania w dobrych nastrojach po zwycięstwie 4-0 nad FSV Mainz. Z kolei Union Berlin, który ma jedną z najlepszych defensyw w Bundeslidze, zaledwie 5 straconych bramek, no raczej nie ma dobrych nastrojów, zwłaszcza że podopieczni trenera Svenssona przegrali swoje pucharowe spotkanie z zespołem trzecioligowej Arminii Bielefeld, więc no tutaj mamy zdecydowanie zaskoczenie i to duże zaskoczenie. I pytanie, czy ta porażka nie wpłynie mobilizująco na zespół z Berlina, który, no nie ukrywajmy, w tym sezonie radzi sobie bardzo dobrze, bo jeżeli ktoś, a myślę, że tutaj wśród kibiców Bayernu większość z Was na pewno skrupulatnie śledzi rozgrywki Bundesligi, inne zespoły, no to wie, że w zeszłym sezonie zespół Unionu no, bronił się przed spadkiem. W tym momencie miejsce czwarte, bardzo dobra lokata, między innymi zwycięstwo nad Borussią Dortmund, to na pewno musi robić wrażenie. No i dzisiaj łatwo nie będzie, jeżeli chodzi o Bayern, no bo przypomnijmy, że Bayern w tych swoich spotkaniach z tymi zespołami z czuba tabeli notował remisy, no czy chociażby z mistrzem Niemiec Bayerem Leverkusen, czy z Eintrachtem Frankfurt łatwo nie było. To właśnie w tych dwóch spotkaniach Bayern pogubił punkty, bo w tym momencie ma po 8 kolejkach 20 punktów.
I razem z RB Lipsk sąsiaduje w tabeli. RB Lipsk, które gra dziś o 18:30 z Borussią Dortmund. No ten drugi mecz, o którym teraz wspomniałem, na pewno będzie hitem tej kolejki i na pewno tutaj możemy spodziewać się wielu ciekawych emocji. Każdy wynik może paść, więc dla Bayernu jest to okazja, żeby odskoczyć trochę od RB Lipsk, więc dobrze by było dzisiaj wygrać. No i ja taki wynik obstawiam, że Bawarczycy wygrają. Liczę na to, że ta niemoc, jaką Bayern prezentował w poprzednich spotkaniach, gdzieś ja ten okres kończę na Lidze Mistrzów, tak? Bo tutaj ta porażka z Barceloną 1-4 była no, taką klamrą kończącą te złe spotkania, przynajmniej na razie. Tutaj mamy kolejny sprawdzian w Bundeslidze z Unionem Berlin, no i dobra defensywa. Pytanie, jak ta defensywa poradzi sobie z Bawarczykami, bo wiemy, że napastnicy i nie tylko napastnicy w Bayernie są w dobrej formie. Tutaj chociażby Harry Kane, który też zdobył nagrodę dla najlepszego napastnika razem z Kylianem Mbappé, więc tutaj warto o tym powiedzieć, bo w tym tygodniu mieliśmy rozdaną nagrodę od France Football, złotą piłkę i też inne trofea dla najlepszych piłkarzy. No i właśnie tak jak wspomniałem, Harry Kane, Jamal Musiala i kilku innych zawodników, Michael Olise, to są wszystko piłkarze, którzy mogą przesądzić o jakości naszego zespołu. Z drugiej strony trener Kompany ma do dyspozycji praktycznie cały skład, bo jeżeli chodzi o kontuzję, to wciąż te same nazwiska pauzują, więc nie ma, jeżeli chodzi o to, problemów. Dayot Upamecano, z tego co wiem, trenował indywidualnie, ale zgłaszał chęć wystąpienia w tym spotkaniu, więc myślę, że nie powinno być większych problemów medycznych. Czegoś tu się możemy spodziewać? No, spodziewam się dominacji Bayernu, prowadzenia gry tak jak to Bayern robił w ostatnich spotkaniach i tak jak lubi grać trener Kompany. Liczę na to, że nie stracimy bramki, tak jak w meczach ze słabszymi rywalami, tak i teraz. Nasza obrona będzie uważniejsza i nie pozwoli, żeby z kontrataków padały bramki dla gości, zwłaszcza że no, niestety w meczach z tymi silniejszymi rywalami te kontrataki potrafią być zabójcze. Co z tego, że Bayern dominuje mecz, co z tego, że Bayern ma okazję, kiedy przeciwnikowi wystarczy jedna, dwie okazje, żeby rozstrzygnąć mecz na swoją korzyść. Albo doprowadzić do remisu, jak było na przykład w meczu z Eintrachtem Frankfurt. Więc to będzie mały sprawdzian, bo duży sprawdzian tego, jak Bayern teraz się prezentuje i czy wrócił na właściwe tory, będzie w środę w Lidze Mistrzów w meczu z Benficą Lizbona. Tutaj nie ma co kalkulować, tutaj trzeba wygrać, więc liczę, że dzisiaj po prostu w dobrych nastrojach będziemy po tym spotkaniu i wieczorem już będziemy mogli w pełni skupić się na środowym występie Bawarczyków. Czyli cóż, no trzy punkty. Trzy punkty są konieczne, żeby myśleć spokojnie o liderowaniu w tabeli Bundesligi i przygotować się na kolejny mecz, czego sobie i Wam życzę.
Jeżeli chodzi o ten odcinek Mia San Bayern, to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału. Piszcie, komentujcie, lajkujcie, jeżeli Wam się film podobał. Oglądajcie inne nasze filmy. Czasami jest tak, że YouTube nie pokazuje Wam ani w proponowanych, ani nie dostajecie powiadomienia, że wyszedł nowy film, ale te filmy regularnie wychodzą, dlatego zachęcam, żebyście zaglądali na kanał, wpisujcie po prostu przeglądarkę Bramkostrzelni albo Mia San Bayern i powinny Wam się wyświetlać te nowe filmy, tak żeby nie przegapić kolejnych treści. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obecność. No i cóż, my, jeżeli chodzi o Bayern, widzimy się w środę, a jutro z widzami, entuzjastami Polskiej Ligi i nie tylko, widzę się razem z Patrykiem w ramach piłkarskiego podsumowania tygodnia. Życzę Wam udanego meczu, dobrego wieczoru i do zobaczenia. Cześć!